Gdy ci mur przegrodzi drogę i się nie da nigdzie zboczyć, trzeba odrzuciwszy fobię, niewygodny mur przeskoczyć.
Żeby nam się chciało chcieć.
Witam Państwa ponownie. W poprzednim programie, programie o tytule Żeby nam się chciało chcieć, mówiliśmy o motywacji. Mówiliśmy sobie o tym, iż motywacja to proces psychologiczny, który daje nam powód do działania, który pokazuje nam kierunek działania oraz który podtrzymuje wszystko to, co jest potrzebne do, do realizacji naszego planu, który sobie założymy, drogi, na którą wejdziemy. W poprzednim programie mówiliśmy o dwóch teoriach. Teorii Masłowa, hierarchia potrzeb Masłowa i Alderfera. A Alderfer troszkę y, uzupełnił teorię Masłowa, może ją troszkę unowocześnił. Natomiast obaj psychologowie powiedzieli następującą rzecz. Hierarchia potrzeb człowieka dzieli się na potrzeby podstawowe, egzystencjalne, na potrzeby społeczne, wynikające z tego, iż żyjemy wśród ludzi, oraz na potrzeby wynikające z wnętrza. Dlatego, iż człowiek ma potrzeby, człowiek chce pewne rzeczy robić. I dlatego pojawia się słowo motywacja. Dzisiaj powiemy sobie o innym spojrzeniu, o innych teoriach, ale zaznaczam, tak jak mówiłem to w poprzednim programie, tak i dzisiaj. Teoriach, które mają nam w sposób bardzo praktyczny pomóc w przyjrzeniu się naszej codzienności, abyśmy byli bardziej efektywni. Tak będzie i dzisiaj, najprawdopodobniej i tak będzie i w przyszłości, że nieraz usłyszycie Państwo ode mnie pewne słowa, które może Was nawet zaszokują. Czy pieniądz jest motywatorem? Większość osób, gdybyśmy zapytali o najlepszy motywator, prawdopodobnie, to wiem z doświadczenia, z pracy z moimi studentami, odpowiedziałaby, pieniądz jest najważniejszym motywatorem. Właśnie Herzberg, Frederick Herzberg w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim zauważył, że tak nie jest. My na co dzień też zauważamy, bo przecież kiedy dostaniemy podwyżkę, dwa tygodnie po podwyżce pracujemy zasadniczo rzecz biorąc tak samo, jak pracowaliśmy przed podwyżką. Pieniądz to motyw, ale nie motywator. Natomiast Herzberg zauważył, że pieniądz może być demotywatorem, jeżeli w przemyśle, w którym pracujemy, średnia stawka jest piętnaście dolarów na godzinę, a my mamy płacone dwanaście, będziemy zdemotywowani. Herzberg powiedział, iż motywacja człowieka zależy od dwóch grup czynników. Pierwsza grupa to czynniki higieniczne.
Czynniki, które powodują niezadowolenie, po angielsku dissatisfiers. Do nich należy kwestia taka jak właśnie płace, do nich należy stanowisko, które mamy, do nich należy niezadowolenie, niezadowolenie z powodu na przykład złego oświetlenia w hali fabrycznej. Natomiast druga grupa to grupa czynników, które wynikają z nas wewnątrz. To są czynniki, które powodują motywację, tak zwane satisfiers, czynniki, które powodują satysfakcję. Do nich należy docenienie, do nich należy pozwolenie komuś na rozwijanie się, do nich należy awans, do nich zależy wszystko to, co powoduje, że czujemy się docenieni, ważniejsi, szanowani. I wszystko to, o czym my powiemy, że pozwala nam się rozwijać. Na bazie prac przede wszystkim Wiktora Vrooma w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wysunięto teorię oczekiwań. W języku angielskim nazwano ją Expectancy Theory. Teoria ta wymieniła trzy elementy najważniejsze dla motywacji człowieka. Pierwszy, abym był zmotywowany, muszę wierzyć w to, że cel, który mi się a, narzuca, ewentualnie który sam sobie wyznaczam, jest dla mnie do osiągnięcia. Percepcja możliwości osiągnięcia celu jest pozytywna. Drugi element to taki, iż abym mógł dojść do celu i abym mógł mieć motywację w związku z tym, potrzebuję otrzymać, wiedzieć, że otrzymam nagrodę i wartość tej nagrody jest odpowiednia do wysiłku, który mam włożyć w osiągnięcie tego celu. Trzeci element to kwestia wiary w to, że ja tą nagrodę otrzymam. Jakże często się dzieje, ktoś nam coś obieca, my coś y, robimy, po czym nie otrzymujemy tej nagrody. I kiedy ta osoba do nas przyjdzie następnym razem i chce, żebyśmy znowu coś zrobili i mówi nam, dostaniesz taką a taką nagrodę, już nie jesteśmy tak zmotywowani jak przedtem, ponieważ wiara w to, iż otrzymamy nagrodę, nie jest tam, gdzie powinna być. Goal Setting Theory, teoria motywowania przez wyznaczanie celów, to jest teoria, którą Państwo będziecie na pewno bardzo lubić. Z prostej przyczyny, jest bardzo praktyczna. Kiedy dajemy komuś jakieś zadanie i ktoś to zadanie chce zrealizować, a wiadomo, iż jest w tej osobie motywacja. Goal Setting Theory mówi, teoria wyznaczania celu, czy motywowania przez wyznaczanie celu, mówi, iż jeżeli delegujesz komuś jakieś zadanie, zadbaj o trzy sprawy. Pierwsza sprawa, niech ten cel będzie bardzo konkretny, niech ta osoba rozumie, co jest do zrobienia. Jej motywacja będzie na odpowiednim poziomie. Jak nie wiemy do końca, co trzeba zrobić, bardzo często jesteśmy tak jakby w zawieszeniu.
Teraz, jeżeli ktoś nam daje zadanie, czy my dajemy komuś, istotne jest, aby poziom trudności tego zadania był odpowiedni, aby nie był zbyt wysoki, a także aby nie był zbyt niski, bo jak robimy coś strasznie prostego, a ktoś nam mówi, no ja w ciebie wierzę, ty potrafisz to zrobić, też nie czujemy się dobrze. I trzeci element, element najważniejszy. Po angielsku nazywa się ten element participation, czyli jest to element, o którym powiem następująco. Jeżeli delegujesz komuś zadanie, chcesz kogoś motywować do tego, żeby ktoś coś zrobił, upewnij się, że ta osoba rozumie, po co to zadanie jest wykonywane, jaki udział osiągnięcie tego celu, który ta osoba ma osiągnąć, bierze w osiąganiu celów całej organizacji. Na zakończenie jedna z najnowszych teorii, teoria wzmocnienia. Teoria, która mówi, iż zachowanie człowieka, jego motywacja oparte jest na tym, jaka była historia jego przeżyć podczas zachowań w przeszłości. Jeżeli twoje przeżycia są pozytywne, wtedy będziesz mieć tendencję do tego, żeby realizować dalej wszystko na tym lub wyższym poziomie motywacji w kierunku, który tobie daje satysfakcję, da zadowolenie. Jeżeli z czegoś jesteś niezadowolony, nie będziesz chciał w tym kierunku się udawać, czyli twój poziom motywacji jest niższy. Jakie to ma znaczenie? Menedżerowie, superwizorzy. Jeżeli chcecie rozwijać kogoś, dbajcie o to, aby na każdym polu działania człowieka, za którego jesteście odpowiedzialni, pojawiało się jak najwięcej przeżyć pozytywnych. Brzmi to trywialnie, ale jakiś praktyczny przekład ma to na codzienność w życiu menedżera czy superwizora. Pomyśl, zapisz, zastosuj. Pomyśl, czyli przeanalizuj. Zapisz, ponieważ papier będzie do ciebie mówił. Papier cię będzie motywował. A poza tym twoja informacja zapisana to informacja skonkretyzowana. Zastosuj, wprowadź życie. Jakie dzisiaj zadanie domowe? Teoria Herzberga, dwuczynnikowa teoria Herzberga. Przypominam, elementy, które powodują niezadowolenie oraz osobna grupa elementów, która powoduje satysfakcję. Elementy, które powodują niezadowolenie, nie motywują, jedynie demotywują. Elementy, które powodują satysfakcję, to jest właśnie to, na czym nam wszystkim najbardziej zależy. To, co buduje nas, co nas rozwija. Przez pryzmat właśnie teorii Fryderyka Herzberga postarajcie się Państwo wybrać, przyglądnąć jednej osobie z waszego otoczenia. Niech to będzie wasze dziecko, niech to będzie wasz partner życiowy, albo niech to będzie osoba z waszego miejsca pracy.
I zastanówcie się, jeżeli jest to osoba, która z pewnych spraw jest niezadowolona lub nie osiąga satysfakcji na pewnych polach, jakie są to elementy? Przyjrzyjmy się właśnie przez pryzmat dwóch grup czynników, odrębnych grup czynników. Jeżeli to zrobimy, damy sobie szansę na to, aby rozumieć tę osobę lepiej. Damy sobie szansę na to, aby uczynić coś w kierunku takim, aby ta osoba poczuła się lepiej. Jeżeli to zrobimy, damy sobie szansę na to, o co nam wszystkim chodzi. Na to, żeby nam i tej osobie, a także nam wszystkim chciało się jeszcze bardziej chcieć.